Witam wszystkie ryby. <clears throat> Robię wam z opóźnieniem na drugą połowę stycznia, już po połowie <laughs> robię wam czytanie, ale jeszcze tutaj coś ugramy, nie? Ten, żeby było do zakończenia, ale wy będziecie mieć pierwsze czytanie na luty i będziecie je na pewno mieć, no tak, no przed rozpoczęciem miesiąca, nie? Wcześniej zacznę was ogarniać. Słuchajcie, więc no powinniście powiedzmy być zadowoleni, tak? I zaczynam od związków, robię jeszcze single, pieniądze, pracę, energia ogólna, taka najważniejsza, rada, ostrzeżenie, niespodziankę, co przyjdzie, co ukryte, co do osiągnięcia, znak z każdym znakiem zodiaku i karta anielska, w wersji mniejszej, bo na drugą połowę miesiąca wam robię. Zapraszam na grupę Tarot Astrologia Niosąca Zmiany, do polubienia, do lajkowania YouTube'a, do subskrypcji tutaj oraz na konsultacje prywatne właśnie poprzez na przykład grupę, nie? Do której nazwa jest podana tutaj w opisie, a zdjęcie grupy to jest po prostu ściana pełna lampek. Dlatego bardzo łatwo tą grupę rozwiązać. Bo coś wam nie chcą te się wytasować karty. Słuchajcie. <clears throat> Radę macie taką, żeby ktoś wami za bardzo nie rządził, żeby bardziej się angażować w relacje, żeby było więcej ruchu, więcej takich działań. Może nie, że postęp, że decyzje, że rozważania, że kalkulacja, tylko ma być działanie, tak? Wy jesteście niecierpliwi, bo nie macie satysfakcji, zadowolenia emocjonalnego, nie? Nie ma takiego już nowego rozwoju początku. Niby na początku pokazuje się w tej pierwszej połowie stycznia, że jest jakieś tutaj otwarcie się na nowości, na zmiany, taka chęć powiedzmy tej zmiany rutyny, tej jakieś powiedzmy, że takie otwarcie na kontakty z innymi ludźmi. Jeśli macie dziecko, to z dzieckiem dobrze. Tutaj niby coś po prostu, chęć na jakieś powiedzmy, że odświeżenie tej relacji się pojawia, ale tak czy siak jest stagnacja potem. Wy się z tego wycofujecie, nie dzieje się, po prostu jest zostawanie po prostu przy starym schemacie myślenia, nie ma tej rozwoju dalszego i potem macie jedynie dogadanie się, porozumienie i dopiero na sam szary koniec miesiąca macie tutaj powiedzmy, że jakieś powiedzmy, że działania, ale tak czy siak miesiąc kończycie niestabilnie, niestabilnie też finansowo i trochę czujecie się, że ta relacja jest przeciętna, trochę poniekąd oschła i ogólnie nie macie takiej satysfakcji, że siedzicie po prostu na przykład z drinkiem i czujecie się w pełni satysfakcji z tego związku. No czegoś takiego nie ma i wy tym miesiącem nie kończycie czegoś takiego. Dużo ludzi, jeśli macie, nie wiem, matkę, tutaj teściową, to z nimi powinno być dobrze tutaj, ale jakiejś specjalnej poprawy to nie będzie, będzie jakoś tak na chwilę, myślę. Macie porozumienie, wspólne planowanie, wspólne wydatki tutaj. Jest jakiś postęp, ale poniekąd powolny. Macie kartę na związki dobre. Tak naprawdę jedyne, co tu jest pokazane, to w sytuacji ta niecierpliwość tutaj. Czegoś wam brakuje tutaj tak naprawdę w tej relacji. I macie stagnację, wracanie do swoich starych schematów myślowych po prostu, do rzeczy, które już wam nie służą. I wy nadal się skupiacie bardziej na brakach, które już powiedzmy, że już nie powinniście się na tym skupiać, to wy się skupiacie. I radę macie taką, żeby się bardziej zaangażować tutaj i też nie napierać powiedzmy, że tutaj na władzę, tak? Za bardzo nie rządzić tą drugą stroną. Poniekąd i zwrócić uwagę, czy wasz facet się rzeczywiście stara i zwrócić uwagę, czy wasz facet czasem nie ogląda się za innymi osobami, tak? Czy ta druga strona, tak? Bo tu jest dużo ludzi pokazanych u was, nie? Aż za bardzo tutaj. Uważać po prostu na chłód, oziębłość i żeby nie być takim po prostu taką osobą niedostępnym w tym związku i w tej relacji tutaj. Wytrwałość jest zalecana jako rada poniekąd. I po prostu konsekwentnie musicie to jakoś realizować i pracować nad związkiem. A tu jest pewne, że takie och, fajnie, będzie zmiana, coś tam, ale nic się nie dzieje, nie ma pracy nad tym, nie ma tej postępu, jest stagnacja, no. Takie macie karty. Teraz przetasuję i teraz powiem przekaz dla singli na pieniądze. Krótki robimy bardzo przekaz. Ja wiem, że dużo gadam, ale robimy krótki, krótki przekaz. Bez takich szczegółowych tutaj omawiań. Wypadła wam nieudana podróż, nieudany wyjazd. Brak postępu. Single. Trzy karty. Chyba was wspiera bardzo jakaś przyjaciółka, bardzo koleżanka tutaj. Żywicie też, myślę, że do kogoś uczucia bardzo duże, ale do osoby despotycznej, która się nie angażuje, jest niekonsekwentna i niewytrwała. Kieruje się bardzo iluzjami, tutaj ma chyba jakieś nałogi też poniekąd, może tak być. I osoba, która ma trochę odrealnione spojrzenie na świat. Jest dużo sekretów, dużo niedomówień i singiel kończy ten miesiąc, powiedzmy, że rozczarowany, że jest duża oschłość, dużo dystans i nie jesteście tak naprawdę niezadowoleni, jesteście tak naprawdę niezadowoleni, tak? I radę macie taką, no to nie jest materiał poniekąd na coś po prostu większego, pozytywniejszego. I tu macie flirty, niby stabilność emocjonalną, to jakiś chęć na coś nowego. Myślę, że ledwo coś poznaliście, ach, i już po prostu się zakochujecie, już uczucia, nie wiadomo co. I macie trochę takie iluzoryczne podejście do tej osoby i macie trochę rozczarowanie, bo kwestie pragmatyczne tutaj i zaangażowania leżą, nie? A nie macie tutaj, macie radę taką, że zwrócić uwagę, że tutaj nie macie jeszcze wyższego porozumienia tej duchowo-emocjonalnego, nie? I zwrócić uwagę, czy ta osoba, powiedzmy, że ona nie ma więcej opcji, czy ona po prostu nie zdradza, nie? Czy to nie jest jakaś też jakiś mądrala, który powiedzmy, że ma dużo rzeczy do powiedzenia, po prostu jest zmienny i po prostu nie dotrzymuje wam żadnego słowa poniekąd. Taki jest przekaz też. Takie coś mają po prostu single pokazane, nie? Abyście już się po prostu zakochali w tej osobie.
Już uczucia, już nie wiadomo co, ale tak naprawdę singiel, powiedzmy, że ma, no nie ma logicznego, nie ma tej, powiedzmy, że dobrego spojrzenia na to wszystko, na tą całą sytuację, nie? Ja tego u singla nie widzę. Patrzcie, jak wam wypadają ci karty, szok. Kurczę, dobrze, że chwyciłem, bo bym musiał chyba zapauzować. Teraz robię na te pieniądze, cały czas tasuję. Widzę, że szybko lecicie, szybko wydajecie bardzo i macie potem rozczarowanie, po prostu przeżywanie po prostu, i nagle budzi się u was motywacja, chęć do zmiany, nie? Jesteście też kłótliwi tutaj. Macie też radę, żeby nie podpisywać żadnych umów, żadnych zmian, żadnych nowych ofert pracy, nie brać pod uwagę jakiejś pewnej tej okazji tutaj i kończycie trochę tak ten miesiąc pod kątem finansowym, że musicie, powiedzmy, że macie za dużo różnych wydatków, pomysłów na wydatki. Macie trochę chaos w wydawaniu pieniędzy w tym miesiącu do końca tego i zamiast się wstrzymać, to wy płyniecie dalej i wy myślicie, że, i wy już uważam, że wy wydajecie i się skupiacie na wydatkach i wydajecie pieniądze na to wszystko, które wy myślicie, że będziecie mieli, a nie macie. I w sytuacji macie, powiedzmy, że tutaj popadanie w pracoholizm, tutaj popadanie wręcz w obsesję na punkcie pieniędzy i braku pieniędzy tutaj, a jednocześnie chcecie coś zrobić i nie możecie, bo nie macie szansy, nie macie okazji. I w otoczeniu się zaznaczacie jako osoby takie kłótliwe, rozczarowane i tak naprawdę nie wiecie po prostu, za co się chwycić. Macie taką burzę finansową. I samo udręczenie tutaj, rozpacz zamiast skupienie się na jakichś innych po prostu szansach i możliwościach. Takie coś macie pokazane. I teraz rady i główne energie. Macie bardzo takie krótkie przekazy, ale macie naprawdę chaotyczne. Dobra. Rada. Skup się bardziej też na związku poniekąd, na swojej destabilizacji finansowej. Zwróćcie uwagę, czy po prostu na tym, czy ktoś was nie oszukuje, nie manipuluje waszymi finansami. Karta mówi ogólnie o szeroko rozumianej tej pojęciu, żeby być bardziej pragmatycznym, tutaj być bardziej stabilnym, nie popadać w zmienność i skupić się rzeczywiście na konkretach tutaj i wypatrzyć jakieś, powiedzmy, że uchybienie, oszustwo i nie brać pod uwagę jakiejś też współpracy tutaj. I też jakieś zmiany tutaj w sferze finansowej, jakieś tutaj Zobowiązania nie są dobrze u was pokazane do końca tego stycznia. Nie widzę tego. Ostrzeżenie jest takie, żeby nie popadać w zakupoholizm, nie wydawać za bardzo na siebie, uniknąć takich rzeczy, unikać też powiedzmy tej wydawania i też powiedzmy, że bardziej wspomagania, powiedzmy, że tej teściowej, matki, tej kobiety w waszym otoczeniu, z tym musicie zwrócić uwagę i uważać. No macie kartę powiedzmy taką, żebyście mogli za dużo wydawać na siebie pieniędzy i jest rozterka, tak? Ostrzeżenie jest takie, żeby uważać, żeby swoim zachowaniem nie zrazić innych ludzi w waszym otoczeniu, bo to jest pokazane tutaj problematycznie. Wsparcie to jedno, a kontrola, słuchajcie, i manipulacja to już całkiem jest coś drugiego i wy tutaj macie pokazane, że no u was to nie idzie, nie? I wy macie się jako rada skupić rzeczywiście na jakimś gruncie finansowym, nie brać pod uwagę jakiejś współpracy i pseudo obietnic do jakiegoś chłopa tutaj, że tak ujmę. Nie łudzić się, że jakiś też chłop by wam jakoś też pomógł na jakieś obietnice, nie wiadomo co. Tutaj <coughs> i uważać na wydatki, po prostu wydawać. Rada jest, ostrzeżenie jest typowe. Wydawaj pieniądze te, które masz, a nie te, które myślisz, że będziesz mieć. I niespodzianka to jest utrata pracy, byle jakość pracy, nie chce się wam pracować albo nie chce się wam współpracować z czymś, tutaj współpracować z kimś lub nad czymś. I macie pewnie tutaj za mało starań, za mało angażowania w zmianę właśnie tej sytuacji, po prostu, niespodziankę tutaj. I się nie dzieje, nie? Też w firmie może być mniej pracy i może być brak premii i tak dalej, nie? Bo było mniej roboty. Idzie do was pesymizm tutaj, trochę powiedzmy, że tutaj no, osłabienie kondycji poniekąd, tej zdrowia. Idzie do was powiedzmy, że bardziej pesymistyczne spojrzenie na świat, ale ta karta mówi o szeroko pojętych opóźnieniach wszystkiego po prostu. Wszystko przyjdzie wolniej. Ukryte jest coś takiego, że ktoś powiedzmy, że tutaj ma fałszywe uczucia do was, nie odwzajemni wam uczuć, nie ma miłości tutaj. Ktoś może powiedzmy, że tutaj też ukrywać, że już czy przyjaciółka, czy partner, czy koleżanka, że tak naprawdę już uczucia się wypaliły i nie ma nowego początku, nie ma nowego etapu i to jest ukryte. Natomiast w sytuacji macie powiedzmy, że wyjście na jakieś informacji, wyjście na jakieś wiedzy, spojrzenie trzeźwe na świat, tutaj wyjście z iluzji i macie powiedzmy, że przez to siłę. Działanie po prostu z pozycji autorytetu. I energia ogólna, to najważniejsza energia. No właśnie. I tu macie to samo, co było pokazane w tych rozkładach mniej więcej. Macie tak. Sprzeczki, główna energia, sprzeczki, kłótnie, kłótliwość, cięty język, kłótnie z jakimś chłopem, facetem, tutaj bardzo grube afery tej kłótnie, tutaj. Macie wydatki, zakupoholizm, zbytnie skupienie na sobie tutaj, mogą być jakieś dziwne perypetie po prostu z matką teściową lub kochanka w tle może się zaznaczać tutaj i energia takiego zbyt, zbyt skupienia na sobie i wydatki właśnie to, co powiedziałem, wydawanie tego, co się myśli, że się będzie miało, zamiast tego, co się ma. Tego typu podejście macie dziwne. I ogólną jeszcze energię macie, że macie czekanie, że na wszystko trzeba dłużej o wiele poczekać i jest stagnacja, że się nie dzieje. A w sytuacji macie pokazane właśnie to samo, to właśnie to, co powiedziałem odnośnie pracy, że jest brak staranności, pracy wam trochę nie idzie, utrata pracy albo po prostu chęć i pobudzenie, że chcecie tej zmiany natychmiastowej tutaj. I chęć po prostu działania. Jest tutaj pokazana.
Co jest do osiągnięcia? Wykorzystanie szansy, uniknięcie rozczarowania i uniknięcie po prostu braku komfortu finansowego tutaj macie pokazane. Uniknięcie opóźnień i uniknięcie jakiegoś tutaj rozczarowania i popadania w pesymistyczne myślenie tutaj. Jakieś wstrzymywanie się takimi tutaj zbyt szybkimi zadaniami, wydatkami, powiedzmy, to też jest do osiągnięcia poniekąd. Tutaj. I też powiedzmy, że na przykład jak ktoś myśli o ciąży, to lepiej się wstrzymać i to będzie lepsze dla was na przykład. Wykorzystanie jakichś innych szans, po prostu wyjście z rozczarowania, wyjście z poczucia tych, powiedzmy, że braku, wyjście ze smutku i samoudręczenia tutaj. I do osiągnięcia z tym, powiedzmy, że mniej osłości w relacji po prostu i lepsze dogadywanie się tutaj i o wiele lepsze porozumienie i działanie w kwestiach po prostu finansowych, nie? Podejście do tego, o, podejście, to jest najlepsze słowo. Do osiągnięcia jest uniknięcie utraty, powiedzmy, że źródeł dochodu tutaj, że tak ujmę, i uniknięcie jakiegoś niepewnego zysku, że tak ujmę. Uniknięcie niewydolności tej finansowej i też pomoc od kogoś jest pokazana poniekąd tutaj. To takie coś macie pokazane, ale ogólnie uniknięcie opóźnień, stagnacji tutaj, uniknięcie niewykorzystania jakichś szans, również się u was zaznacza, nie? I wyjście z samodręczenia. Macie tę energię tak ogólne, macie te karty, które mówią o takim w ogóle takim zwątpieniu w życie i zwątpieniu w swoje pieniądze. Naprawdę. Szok. Trochę takie wszystko i nic macie w tych energiach, w tym co jest do osiągnięcia. Za dużo samoudręczenia, za dużo po prostu przegapianie tych właśnie szans, okazji, skupienie się na brakach, zamiast po prostu na czymś nowym i dobrym i lepszym. Dobra, teraz znak z każdym znakiem zodiaku u was, czyli wy z baranem. O, poczucie braku, poczucie biedy. Wielkie rozczarowanie, przykrość, smutek, tej bieda trochę tak poniekąd, nie? Przytłoczenie, niestabilizacja emocjonalna, wyjście ze stagnacji, ale działania bez żadnego rezultatu. Porażka, z baranem nie. Z bykiem. O, niestabilny chłop. Tajemnice, brak sukcesu, tutaj uzależnienia, nałogi, dużo sekretów, nie, odradzam. I tu jest pokazane, jest chwiejność emocjonalna, popadanie w skrajności, dziwny facet, brak dojrzałości. Nie. Emocjonalny manipulant. O. Tutaj nie. Tu jest niedogadywanie, oskarżenia nawzajem. Bliźnięta.
Rozmyślenie, myślenie tutaj, w sytuacji powiedzmy, że pogodzenie się po jakiejś porażce, trosce, stagnacja, nic się nie dzieje, nie ma postępu tutaj, dużo zamyślenia tutaj, stagnacja tutaj, analizowanie, skupienie się trochę na sobie, nic się nie dzieje. Z rakiem. To samo co z baranem, poczucie braku, przytłoczenie, smutek, nie ma kontaktu, tęsknota za drugą stroną tej tęsknota, nie? Jest stagnacja i samodręczenie, przykrość po prostu, że nie ma tej kontaktu lub relacji z tą drugą osobą. Smuteczek. Z lwem. O, współpraca. Wielka zmiana, ale pozytywna radość jest ze zmiany tutaj. Tu jest duża perspektywa na lepszą tutaj przyszłość. Współpraca, zaangażowanie, nawet możecie razem pracować, jakieś biznesy, interesy. Fajnie to jest pokazane z lwem. Teraz wy z panną. O, kiepskie informacje, kłótnie, niedogadywanie się trochę i druga osoba może się pojawić w waszym życiu jak grom z jasnego nieba. Nagły, niespodziewany tej kontakt, jakieś dziwne propozycje matrymonialne tej, za dużo ludzi. Jakieś zaproszenie może być, ale które by wam za bardzo nie odpowiadało. Z wagą. Stagnacja, nic się nie dzieje, tutaj dużo lęków, tutaj trochę takie patrzenie z boku, a ja do tej osoby nie pasuję, tutaj skupienie się na brakach. W sytuacji rozczarowanie i myślenie, tej przegapienie szansy na kontakt tutaj i takie powiedzmy, że nie, ta osoba to nie bardzo chyba jednak. Takie macie analizy, nie? Tutaj. Ze skorpionem. Wielka zmiana tutaj, ale manipulacja, brak nowego początku. Wy jesteście gotowi, myślę, wy jesteście bardziej tutaj gotowi, coś oferujecie, a ta osoba manipuluje, kombinuje, tak naprawdę nie jest gotowa, żeby coś robić w ogóle z wami, nie? I tu jest wielka zmiana, bardzo nieprzyjemna, nie? Po skorpionie można się spodziewać wszystkiego, po prostu jakoś dziwnie wpłynie na wasze życie tutaj. Ze strzelcem macie nieodchodzenie, tutaj może być jakieś <laughs> poniekąd aktywność, działanie, tej romans, ale tak naprawdę bez większego znaczenia i bez większego sensu, ani uczuciowo, ani tutaj powiedzmy, że okolicznościowo odnośnie satysfakcji, nie? I macie takie trwanie przy tym i nie macie po prostu zmiany tego, nie? Z koziorożcem. Dwie karty się wzięły. To samo, jeśli ta karta była trzy razy. Poniekąd w tej sytuacji macie wyjście ze stagnacji, dokonanie jakiegoś wyboru, logiczne myślenie, ale iluzja, patrzycie przez różowe okulary na chłopa, a facet jest beznadziejny. Bardziej facet, bo karta faceta, nie? Ale ta druga strona jest po prostu chaotyczna i ukrywa swoją niedojrzałość emocjonalną, że manipuluje już pewno, że pod kątem już nawet podświadomości. I macie pokazane z koziorożcem, że tutaj jest wybieranie nadmiernej presji na waszą psychikę i ta osoba by wami rządziła emocjonalnie tutaj. No manipulacja totalna i w ogóle brak zaufania, zmienność po prostu i facet niedojrzały, powiedzmy, że grubo. Z wodnikiem.
O, roszczenia, brak decyzji tutaj, oskarżenia wzajemne tutaj, frustracja totalna tutaj, kłótnie wielkie i oddalanie się od siebie po prostu po to, żeby zachować równowagę i stabilizację. Oszustwo też poniekąd tutaj macie pokazane. Bardzo kiepska karta, nie? Roszczenia beznadziejne, konszachty, porażka. A ryba z rybą. O, oschłość, przeciętność, tutaj nic się za bardzo nie dzieje, nie ma jakiegoś tutaj, powiedzmy, że jakiegoś luksusu, nie? Tutaj, no, nie porywa po prostu, taki przekaz, nie? Nie ma jakiegoś gruntu też, nie? Za dobrze to nie jest, ani źle, ani dobrze, takie nico się nie dzieje, nie? Przeciętność po prostu. Koleżanecka, tak bym to nazwał. A w sytuacji tej wyjście z tęsknoty, wyjście z przytłoczenia i również brak sukcesu tutaj, ale nie martwienie się tym. Macie z rybą. I kartę anielską. Bądźcie dla siebie bardziej delikatni po prostu i dać sobie więcej czasu na jakieś, powiedzmy tutaj, powiedzmy, że na ochłonięcie po jakichś przejściach tutaj po prostu. Więcej czasu sami dla siebie, bo ja myślę, że wy jesteście za bardzo przytłoczeni problemami i wy powinniście się trochę odsunąć ze świata poniekąd i to się zaznacza u was przy większości znaków zodiaku, nie? Że coś jest nie tak i kto wie, czy wy takie nie macie energii, nie? Że inne znaki zodiaku po prostu z wami nie dają rady i nie mogą współpracować. Zwróćcie na to uwagę. Słuchajcie, to jest dla was przekaz. W lutym się widzimy jako pierwsi, bo robię was pierwszy i to będzie już na cały luty rzeczywiście obszerniejszy przekaz i wcześniejszy. Słuchajcie, życzę wam wszystkiego dobrego, zapraszam was na grupę, do subskrypcji, do polubień, słuchajcie, i na porady z dziedziny astrologii tarota. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cześć!